Siema widzowie, ja jestem crisu, a to InsideMTA. Miałem nagrać następny odcinek, jak zarobię pitos na Huntleya i znaczy ogólnie na auto. <laughs> Ale no, nie wiem, trzeba coś nagrać, kurde, trzeba coś nagrać, także no nie uzbierałem jeszcze na żadne auto ani nic, ale no trudno, porobimy jakieś dymensy dzisiaj. Jak coś, to tam zostawcie lajka, komentarz, wpadajcie na Instagrama, na Twitcha też, bo ostatnio zacząłem czasami sobie na Twitchu streamować, także możecie dać followa, no i co? I to w sumie tyle, co chciałem powiedzieć, lecimy z koksem. Ty w ogóle swoją drogą od ostatniego odcinka dostałem strasznie dużo fur. O, proszę bardzo, to jakiś Sultan Blade, Admiral, Jester, Super GT. <laughs> Także gościu, będziemy się wozić. Ja to sobie normalnie... A czekajcie, one są w przecho? Ty, czemu tam mewa przeleciała w garażu moim? Co jest? <laughs> Ty, dobra, ja myślałem, że one są w przecho, a to kurde... No dobra, to trudno, to w takim razie bierzemy Perenniala. <laughs> Nie no, wiadomo, Perennial też spoko fura. Tutaj jest jakiś tuning, to może zobaczymy, co mogę zrobić w tym Perasie. O kurde, ty, tutaj normalnie są nawet statystyki mojej fury, sprzęgło, co tutaj mogę zrobić? Ja pierdzielę. Intercooler, gościu, pa, wtryski paliwa. Ja dupia, tłoki, zawieszenie, pneumatyka. Gościu, hydraulikę sobie mogę założyć. Ej, w sumie zrobić z Perasa takiego lowridera? To by było dobre, to by było dobre. Ty, jak tu się wychodzi z tego? <laughs> Escape'em? Nie. Jak tu się wychodzi z tego? Spacja? Kurwa. A dobra, już wiem, tutaj było, opuść tunera, dobra. <laughs> O ty, właśnie, konta premium, zobaczmy, bo w ogóle ten, muszę sobie... Ty, widzowie, tutaj zostałem chyba oskamowany grubo, bo chciałem teraz sobie odebrać te, wiecie, premium z kodu referencyjnego i nie mam nic, a bez kitu miałem ich na pewno dużo, także zostałem, widzowie, oskamowany tutaj, bez kitu. Piszę, że 0, jak tu pewnie z 200 już jest. Widzicie, widzowie, zepsuliście kod referencyjny, za dużo osób wbiło z mojego reflinka. No ale dobra, nie no, czuję się teraz bez kitu oskamowany. Dobra, to se zużyję to konto, co mam tutaj, o, cyk. O kurde, ty, to jest ten Blade, co mi ziomeczek udostępnił. <laughs> Co tu się dzieje? Bez kitu, to jest ten Blade. Pa, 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 wyszedł z auta, pa, bierzemy mu furę. Ach, ta policja. <laughs> Pa, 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 pa. Uciekamy, uciekamy. Ha. <laughs> Furę mu ukradłem. <laughs> Dobra, masz, XD. Nie no, oddaję. O, proszę bardzo. Cyk. Chłop się tego nie spodziewał. Patrzcie, w ogóle ta fura ma hydraulikę, pa. Pa, gościu, jak skacze. Widziałeś, gościu? Takie place'y. Dobra, trzeba naprawić tutaj furę. W ogóle koks jest ten Blade, nie? Naprawdę, kozak jest. Jeszcze ma tu hydraulikę, stary, że mogę sobie skakać jak pojebany. Ty, ciekawe ile ja mam w ogóle FPS-ów, bo czuję jakieś takie dropy. 30 FPS-ów? Co jest, widzowie? Ja to nie wiem. Dobra, ty, to ja zmieniam te ustawienia grafiki, pierdzielę. Chyba lepiej trochę, ale lol, co jest? Gościu, taka grafika, że komputer już nie wyrabia. <laughs> GTA San Andreas. Ty! Laweta! Panie, panie, panie! Zostaw pan moje auto! Już odjeżdżam. Tyle napisałem, kurwa, jak się pisze? Odjeżdżam.
<laughs> Uciekam, panie. Ja, panie, no nie, zostaw mi furę. Odblokuj zamek. No co jest? Co? Odblokuj, dobra. Do widzenia. <laughs> Do widzenia. Siema. Chłop by mi na parking policyjny. Co jest? Nie można? Założono blokadę na koło? Panie, zdejmij mi to. No co pan? Na chwilę zostawiłem. Ja to nie wiem, co tu się dzieje. Pa drugi przyjechał, co jest? Gang, kurde, tych, laweciarzy. Na chwilę zostawiłem, bo... nie wiem, bo po perłę poszłem do sklepu. O nie, ty... <gasps> Network trouble. Czy mi wywaliło internet właśnie? Nie, chyba serwer wywaliło. Dobra, to mi jednak wywaliło internet. No, super, akurat laweta odjechała, świetnie. No i gdzie jest teraz moja fura? Siema, weź podwieź na parking, proszę. O kurde, ty jak to zasuwa! Co jest? 400? Dobra, dzięki, Beniu. Zobaczmy, czy oni już mi tego perasa wstawili na parking? O jest, <laughs> perenial, ja pierdolę. 800 za to? Pojebało ich? Dobra, no trudno, trzeba będzie... O. O, jeszcze osiągnięcie dostałem, super. Zostawiłeś się w złym miejscu, czy jak? No, w dobrym miejscu postawiłem. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Ty w ogóle ktoś się spytał, ile kosztuje cała licencja na nurka i jakiś szambiarz odpowiedział. I ja przeczytałem, ile kosztuje cała licencja na szambiarza. <laughs> Myślałem, że jakąś nową pracę dodali. O, no nie, no i znowu? Kurde, no ja nie wierzę w ten mój internet czasami, to jest po prostu patola, no. Nie, no ja to normalnie utwórz serwer robię. Twój stary RPG. Hasło to nie. I chuj, gram na swoim serwerze. Widzicie, tutaj przynajmniej internetu nie muszę mieć. <laughs> O, patrzcie, widzicie, od razu mam bufka. Mogę sobie jakoś dać pieniądze? F1, o, zarąbiście, dobra. Weapon, hands gun. Dobra, skin 116, set. No i gościu, pa. <laughs> I normalnie, wbijajcie na mój serwer. Otwieram właśnie teraz go. No i co? Co tutaj sobie wziąć? Bufka se wezmę i sprawdzę przy okazji, czy już mi internet wrócił. Nie wrócił. Widzicie, no takie to życie podłe. Dobra, gościu, skacze. Życie nie ma sensu. Dobra, widzowie, jestem z powrotem <laughs> z internetem już. O proszę. Aha, bo no ta, bo wywaliło mnie i ręczny nie był zaciągnięty. Ale widzicie, to jakiś miły gracz zepchnął moje auto na parking. Także bez kitu pokczam, widzowie. <laughs> Oj, proszę bardzo. No i koks. Widzicie, jakich mam pomocnych widzów? No kurwa, nie, nie, no blokadę na koło dostałem, kurwa. <laughs> No ja nie wierzę w tego, kurwa. No nie, no ja po prostu nie mogę, kurde, no nie mogę normalnie w spokoju grać, bo mi, kurwa, jakieś blokady... Oni mnie prześladują, no. Jak się nazywa to, Sara? Gościu, Sara mnie prześladuje. Dobra, wiecie co, już wywalone w tego perasa, nie chce mi się. Ale w ogóle przez to, że mi internet teraz wydupiło, to nawet wpadłem na jakiś ciekawy pomysł w miarę, żeby zrobić, wiecie, takie prawdziwe życie, jak u Kalucha, tylko że w GTA San Andreas, ale takie bardziej patologiczne, że wiecie, tam jakieś mody na perłę se powgrywam i normalnie będzie można zrobić taką bekową serię, jakąś małą, nie wiem, zobaczymy, ale w sumie nawet pomysł wydaje się dosyć spoko. Takie, wiecie, prawdziwe życie CJ.
O, zajebiście! Mój peras, zarąbiście, świetnie. Ech, powiem wam tyle, widzowie. Kiedyś było JSAPT, ale JSAPT to już jest przeżytek. Choć to właściwie też, cały czas. Ale wydaje mi się, że teraz <laughs> jest nowy hashtag tutaj na dzielnicy. Prawilny JSARA. Nie, tutaj jest ERS. O, ty, znajdźka. Tutaj jest ERS, a nie Sara. No to JERS. Co to znaczy ERS? <laughs> Proszę bardzo. JRS. RS, ARS, RS, jak to się nazywa? No, ERS, no to JRS w takim razie, o, proszę bardzo. Odbiór pojazdów, zobaczymy ile tym razem. 1000! Widzowie, nie, no ja nie mogę, no ja zaraz wszystkie pieniądze na te mandaty przewalę. Ty, co jest jakaś... O kurwa, sorry. <laughs> O kurwa, sorry. Czekajcie, czekajcie, gdzie to jest jakiś parking dla CJ-u? No! Aha, co tu się dzieje? No nie, no ja nie wierzę. <sighs> No nie. <laughs> No kurwa. Nie, no nie, no nie mogę, kurwa, no. Dobra, dobra, szybko, szybko. Ostatnia pozycja. Co tu się dzieje? Aha. Okej. No, <laughs> nie, jeszcze się zaczął palić. Co jest? Obróć pojazd. Co jest? Coś się zbugowało i to tak ostro. O, dzięki. Ale dalej się ruszyć nie mogę. <laughs> Nie, no ja nie mogę. O. Dobra, dzięki. No, widzicie, nie wszyscy policjanci są źli. Nie, ja to auto chowam do przecho, bo to zaraz znowu, kurde, 10 tysięcy mandatów dostanę. Ale widzicie, normalnie serduszko na czacie dla tego policjanta. Nie, no dobra, chowam tą furę, bo zaraz znowu mi ją, kurde, <laughs> odholują. O, ty, znajdźka, zarąbiście. No i koks. O, znowu mnie wywaliło.